Może być? Wiadomo, o co chodzi? Patrzcie. Hełm pod Jotuna i wszystko, patrzcie. Diabły, orki, wiatr, błyski, no pod wszystko. Tanio w chuj. Nikt nie kupuje. Magia ludzie. To jeden zszedł mi na czerwony w nocy. No i to, nie? Creme de la cre, creme de la creme. Tyle ludzi pisało mi, już dwie osoby mi pisały, że kupi za złotówki, ale ja nie chcę złotówki, k***a.
Dobra, do spania.
<laughs> Polska górą!
Widzowie, czy widzicie? Ale z daleka ta szarfa wygląda, jak była to młoda Sabala.
<laughs> O ten szachista, o k***a, dobra, nowy cel jego z gildii, promocja. dwieście złotych i się dogadamy. Za plecami, ciśnie mi. Widzicie, ja taki jestem, ale za chwilę będzie lizanie ro... A proszę, daj do party. Proszę, daj do party. Proszę, chodźmy expić razem. Dobra, zróbmy, zróbmy tak, zrobimy dla testu. Dla testu zrobimy sześć tysięcy korów. Jak będzie ch**a, to nie klikamy dalej, jo? sześć tysięcy S M, a nie korów. Się. Uwaga. To tak, pół kora. <laughs> Dobra, czekajcie. Na, nagrodę główna. pięć K S M. Dla wszystkich. Cebula party. Jedziemy. A jeden. O, to będzie dwa. Trzy. <laughs> Powiem wam, że coraz bardziej żałuję, że zrobię to koło. Trzy, sześć, dziesięć. Lepiej? Dobra, tutaj dam dwanaście jednak. I dam sto pięćdziesiąt. Dobra. Od firmy daję sto. Jestem z kamerą. <laughs> A wy chcieliście za dwójkę? <laughs> Dobra, dla zachęty, dobra, dobra. Mega giga nagroda, dla zachęty. Tak jak ludzie mówili. Uwaga. pięćset na zero dwadzieścia. A dobra, nie, bo nie, niech będzie, dla widowni. osiemset. Macie, osiemset korów na zero dwadzieścia. Proszę bardzo. Albo wy jesteście p***ami, to macie tysiąc nawet, tak nie płacicie. Accept. Może być? Widzicie, k***a? Mówiłem, że ktoś płaci, nie wytrzyma. <laughs> Wiedziałem. Ja was k***a znam dobrze, nie? Cztery, k***a. Sześć. Jedenaście. Jedenaście. I dwa. Już mamy, uwaga, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery kod już mamy. Widzicie? Boli? Boli? No nie. Patrzcie, mam pieniądze. A! Jakie pięćdziesiąt za sz***? Teraz jest Twitch i YouTube dwa razy więcej. siedemdziesiąt. No dla mnie to jest dwa razy więcej, no. Fajne itemy, patrzcie. N N O dwadzieścia... Nie, N N O w sumie. Dzięki. On dał mi na koło, powiedział, że dał mi, ale to potem zrobimy. Ta sama alchemia do zrobienia. Ładny naszyjnik, patrzcie, k***a. Jaki ja mam? Lepszy niż mój. Czemu w ogóle skończyłeś grę? Możemy się dowiedzieć? To jedziemy, widzowie, na lotnisko, czy nie? No właśnie niego dzwonię na Skype'ie, wstawaj. O, już, już, już mówi, że kupuje żebrówkę, właśnie jest przy kasie. Już mi kupuje sepki właśnie. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy. O, ale daję, ale ja rubiny zostawiam. Ja, ja na pewno nie będę ich, ich sprzedawał. Pamiętacie, zbieramy na alchemię, nie? Dawajcie od razu pod rząd, jak daję rubiny. Czuję, czuję, że odda, jak kliknę dalej. Powiodło się? Uuuu. No i gitowa. To jest coś warte, czy nie? Jest potencjał jakiś na... No jak chcę znakomitego rubina zrobić, na pewno na happy będziemy robić, nie? Ale to mówię, mój plan jest taki, powtórzę. Ładujemy S M-ki na happy, robimy rubina znakomitego, w sensie wszystkie inne antyki sprzedajemy i kasa w rubina. Bo też będą tańsze, bo wszyscy będą robić wtedy alchemię.
Powiodło, powiodło. Dobra. Ho, ho, ho! Ale... Dobra widownia, bez skazy wchodzi. O tak o, z buta. Z buta to na chyba. Zobaczmy. No k***a. Nie ulepszam tego, na pewno nie. Idę wystawić tą alchemię, co żeśmy zrobili i... Dobra, to kory już nie zbieramy, nie? To co przeklikałem może być, nie ma tego... Nie ma szału, ale jest, nie? Jak to mówią. Uwaga, sprzedaję moją maszynę na dziewiętnaście won, a tyle przygód sześćset zmianek. <laughs> Żegnaj. To teraz oddam, widzowie, miłość zawsze oddaję. Pa. Mityczny, k***a. siedem. I uwaga. <laughs> Jakie skamy tu idą. Jeszcze jeden. Mnie to obchodzi, jak teraz spaja się poddaje, nie? To za skam. Dawaj to. Te jangi. Dawaj, k***a, tak nie może się historia skończyć. No ja p***e. No k***a. <laughs> Jakie to skamy idą na mnie? <laughs> Dobra, on mi da mi tylko Rubina. Będziemy mieli darmową próbę, znaczy darmową. Zrobię to oczywiście za kasę, nie? Mi to nie wejdzie. Ile żeśmy spalili już tych mityków? Dwa, nie? Czy trzy? Dzięki. Na razie. Może być pusty nawet bez skazy. No, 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 ja, ja... W końcu! Może być bez skazy pusty, naprawdę. Bliżej do znakomitego. Może być. Wejdzie od buta na osiem, czy nie? Obstawiamy.
Dawaj! Jeden, dwa, trzy! O! W końcu! Dobra, się zaczyna. Ja p- pod rząd! Gra oddała. A, tu jest pięćdziesiąt sześć procent. No chyba wygląda git, nie? Czyli tą tarczę mogę oddać szamanicy? Zobaczymy w sumie. No, te moby... Te z buta misję robią. O, co? Ale k***a, spadłem! <laughs> Problem Najmana. Ale k***a, spadłem, sekundę. Co tu się raz? Macie rację, obrona na magię więcej. Mam dwadzieścia do P Z, obrona na magię i... I... E, woda na magię. Powinno być ok. Dobra, ile biolog do oddania? Od, kolejny konar oddany. Odpalamy to i to i mam dwadzieścia, trzydzieści procent na magię więcej. Jak teraz nie ustoję, to ja nie wiem, nie? No, na styk stoję, ale nie, nawet nie, te nie strzelają, nie? Za dużo, no mało mam obrony. No nie wiem skąd wziąć trzysta obrony więcej. Trudno mi. Dobra, uwaga, tu se stanę. Uwaga, test, te, wielki test, czy stanę w... Dobrze, że nie muszę odpalać czerwonego i tego. Nie no, nie jest źle, k***a. Ale niekiedy jak mi wszystkie to faktycznie brakuje trochę. Kamienia ochrony brakuje. Muszę dać kamienia ochrony i powinno być okej.
Dobra, czekajcie. Ruszam w świat lotniska. Jedziemy. Przygodo, zaczynaj. Nawet plus siedem nie było. O! Uuu, proszę, proszę. Nie chcę przepalać tyle kasy, błagam, tylko to mi brakuje, żeby expić. <laughs> Nie mam żadnego rytualnego. Jeden, dwa, trzy, cztery. Marzenia się skończyły. Pas do plus osiem. Zbroja do plus dziewięć. Robimy to. dwa procent więcej na potwory. Dobra. osiem. Plus osiem. To będzie dwieście I Q taktyka. Halo, lotnisko, odbiór. Ja. Tylko chcę pas plus osiem, nie? Grał tym wie. Dobra. Pas gotowy. Na plus dziewięć nie robię na pewno. Jeden, dwa. Szósty raz na plus dziewięć.
Ósmy raz, czy tam siódmy? Depresja incoming! Ja p... Ej. Ja p... <laughs> Ta gra mnie nie lubi. Dawaj, k***a, ogień! Jeden. Dwa. Czary mary, hokus pokus. Ua! Ja p... nie, czemu ta gra mnie tak skamuje, k***a? Czemu nie? Dobra, Jakub obiecywał. Jakub obiecywał, Jakub zrobił. Uwaga! Jest! Jest! <laughs> Jest! Będzie na osiem. Dobra, k***a, jest! Ja p... Matka, k***a, zobacz to. Nie, nie chcę pasa na plus dziewięć, mam go w jeden procent na potwory, w tą czy w tą. Nie mam pieniędzy, nie stać mnie. Biały. Pięć sztuk. <laughs> Dobra, widzowie. Mam teraz defa. siedemset, osiemset czterdzieści będę miał z Sambo. Czyli dwieście więcej prawie. sto osiemdziesiąt więcej. Jak teraz się to ja już nie wiem. Mam jeszcze kamień ochrony mogę założyć. Bo uwaga. Jak stanie w czy, czy lepiej jest? Po tysiąc, zabił mnie po tysiąc pięćset. Więc chyba Jakub dał radę w końcu. Co?
Co? Nie, już mnie tak nie ściągają chyba, nie? Idziemy wyżej sprawdzić, tam ich jest więcej. Co myślicie? P D K mogę założyć, czy będzie? Trochę tak za mało bije, nie? Chyba kamień ochrony trzeba założyć jednak. Tak na styk w sumie, nie? Czekaj, a załóżmy kamień ochrony. Tak jeszcze brakuje coś, brakuje coś jeszcze. Damage'u chyba tak trochę, ale nie wiem skąd mamy ci coś ten damage. Musiałbym mieć zodiaki po prostu. Musiałbym po prostu mieć zodiaki i tyle. Zobaczmy z kamieniem. No i teraz chyba jestem nieśmiertelny, co? Biją mnie po ile? No te strzelające to tam z nimi, nie? Ale damage'u więcej nie wycisnę na, na razie, widzowie. Nie mam z czego, po prostu. Nie no, powiem wam tak. Na pewno tutaj trzeba update'ować damage, nie? Nie stać mnie na razie, więc sobie skipniemy. Idę, idę oddawać konary i certy i potem szamanem w metiny, nie? To będzie Speedy Gonzales po prostu.
Poczekaj chwilkę, wpuścisz mnie na tego?
No tak, no mówię, ustawimy autołowy, ja idę z psem. Ale fart, nie? Diego, co ty robisz? Weź to, no, masz i se idź tu, proszę. A to zostaw. Muszę tutaj popsikać tym odstraszaczem, bo za blisko tych kabli siedzisz tutaj. Kolcą cię k***a, widzę. Nie p***, to się z***, nie? Diego. Tam jakaś piłka jest? Dlaczego tak ci... Czekaj, muszę zobaczyć. Dobra.
A te dowódcy, notatki.
N- Nie mam wydopione, ale to z hydry lecą, ze szkaty.
To jest...
Tylko nie wiem na, na, na razie, czy ktoś będzie to dropił, czy... Bo z bossów to ja tego nigdy nie dropiłem, to nawet nie wiem, jak to leci w sumie. Bo otworzysz parę szkat hydry, już masz tego parę dziesiąt, nie?
Okay. A jutro leci, lecimy Zodiaka jakiegoś?
No i ten powiedział, że czterdzieści pięć średnie chyba jest. A, czterdzieści pięć widzę, no. dwadzieścia orki, no to na Turków akurat.
No kur...
Dobra.
<laughs> Wypisali ten po angielsku, że orki na ciebie działają akurat. <laughs> Bonus na orki.
No wiem, ale mi to, mi to tam... Ale miało być pięćdziesiąt średnie, on powiedział, że poniżej to jest... To jest... Ale, ale... Ściemniacz p***ny.
Ulepszenia, certyfikat. No nikt tego nie robi. Nie no, czterdzieści pięć ładnie, no ja mam czterdzieści trzy też ładnie. Wszystko powie, że czterdzieści jest ładnie.
Ile za czakry?
Jak jeszcze jest dwadzieścia jotun i cztery diabły, to chyba spoko, co? Bo ork dwadzieścia.
No słyszałem, że na mnie bonus. Już ja mnie ścienie, bo...
No bo mówią na ciebie wódz orków. Na mnie mówią, że jestem żoną mokra, k***a, daj spokój. Czwórka musiała być z przodu.
Nie mówiłeś mimo pięćdziesiąt, bo jak nie to syf.
Stało się jeszcze dużo z tego. No na pewno nie będę czterdzieści pięć miksował, k***a, ty.
No. Ale p***.
No, odezwał się. Skakałeś ze szczęścia, k***a, czterdzieści trzy.
<laughs> dwieście pięćdziesiąt zmianek. O jest, i wyrobiłem już kamień. No bo tam przy się mi poleciał. Okej. Konary oddane.
No to co już kończysz oddawać? Konary?
Konary właśnie kończę i...
To ile ty tego skipnąłeś?
Po osiem minut oddaję, co osiem minut. No nie wiem, że klienta znowu mi wy...
Okej, tak jak ja wczoraj.
Co mówisz?
Ja tak wczoraj robiłem przez chwilę do dwunastu, bo to jedna spirala div.
No ja konary będę oddawał co godzinę, tylko teraz skipnę szybko do setów, nie? Zapiszmy sobie pozycję i chodźmy na te e, giganty. Tysięczniki w sensie. Tego peta trzeba teraz Sergiusza zrobić, wiecie widzowie?
O.
Jak oddamy teraz certa, to sobie wbijemy go na czterdziesty pierwszy level.
Ty, na tej mapie z darmowym dropem, tam gdzie ma nie być dropu, a
No ja właśnie zbiłem już.
No.
expimy, dropnął mi kamol z Metina.
Bo z Metinów dropi. Dropem komole.
Właśnie, my, my właśnie, kup sobie przepustki na ninja, będziemy teraz chodzić na mapę, gdzie jest drop. Dajesz bazę, to będziesz miał zbyt drop. Bo teraz będziesz bił metiny, tą ninją czy nie?
A, znaczy teraz na awku jestem, nie?
Ale nie, mówię potem, będziesz bił, jak będziesz bił metiny, to pójdziemy na mapę z dropem. Będziesz miał kamole gratisowe.
Okej, no to dzisiaj też tak możemy zrobić, by the way. Ja już dzisiaj bym szedł.
No.
Do której będę grał?
Nie wiem.
Dziś, dzisiaj krócej. Do czwartej.
Do piątej.
No, no nie wiem, mysza, no obiecałem, że nie kończę streama, póki nie wbiję sto dwudziestego. E, sto piętnastego. A mam sto trzynaście, dwa poziomy. Łącznie ile wydałem na smocze monety?
Hmm.
Nie wiem, no z tysiąc dwieście czterdzieści złotych.
<laughs>
<laughs> Jedno zero. <laughs>
Ale mysza, jestem top jeden ninja. Wpiszemy mi to w żółte papiery? No dobrze.
Ale reluje.
Dobrze, że nie mam dziewczyny. Nie muszę się tłumaczyć przynajmniej. Dobra.
Te Metiny lasu to tak wolno schodzą.
Dobra, obstawiam. Wszystkie zmianki nic zmiksuję. Ja płacę na to dwadzieścia pięć złotych P S C, nie? Nie no, strzały to ch**, sztylety też, bo nie ma tych klas.
Zmiksuję to, dwieście procent. Stawiamy, miksnę to. Miks, miksnę to.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie? Uuuu.
Ma ktoś trzy czerwone kawałki z was, czy nie? Czy odłamki?
Ja mam chyba je- jeden.
Nie mam żadnego.
To nie ma znaczenia, bo ludzie nie ogarniają, jakie są perfy, jakie nie, więc w tej samej cenie wystawiają.
Lecimy.
Najlepiej jakbyś miał y, y, metiny i inne statystyki oprócz inta wbudowane.
A trzydzieści minut. Dla mnie int byłby fajny, co nie? Jako takiem.
Ale mówię o Sungmie, int nie działa na Sungmie, tak jak mówisz.
Ta, ta, ta.
Znaczy tak jak myślisz. O, na przykład to, widzicie?
Całego słowa się będę uczył.
Nie, nie to. Oprócz inta, wszystko oprócz inta, nie? Czyli wid, odporność, siła i metiny to jest perfekt, Bartuś.
Ile kosztuje?
sześć won, dwadzieścia milionów. Warto. Ciężko, ciężko zrobić. Idę wymienić, kupuję. Dużo tego jest. Znajdziesz.
Aha, są, a są takie dwa?
Jest takich pięć nawet. Ile kosztuje mityczny, przejrzysty?
Tego.
jedenaście won. Nie, to nie jest stać mnie. A nie będziemy na razie robić. Robimy zwykły ametyst. W sensie, wiem, że jest potrzebny, ale bieda k***a, witała me oczy, nie? Znakomity siedem won, siedemdziesiąt pięć won. Ja p***, jak Rubin. A jest wyborny? Nie. Ja p***, zwietrzały. Chyba dzisiaj centrów nie zrobimy.
Trzeba iść, ja wbiłem już sto czternaście zaraz.
<laughs> W ogóle dzisiaj mi ja, ja idę z psem i spotyka mnie widz i też, też ma psa i mówi do swojego psa, nie możesz się z nim bawić, musisz mu najpierw donate'a sypnąć. <laughs> Ja że się posikam, k***a, nie? Shiba Inu.
To jakiś pewnie dla bogatych ludzi.
Ja, japoński, japoński.
E, po ile kupowałeś?
Proszę?
Nie, nic, nic, taki kryptożelotowy miał.
Szczeniak to się, szczeniak siedem tysięcy, no teraz kosztuje. No, ja...
To jest taki pie pies kot.
Pies mem, no, to jest Shiba, na pewno kojarzysz.
Jak wpiszesz dogę, jak wpiszesz przy grafika, to...
Bo Dogo.
A, to jest ten, co jest emotka fi- już pytałem, dobra.
Nie wiem, o co chodzi, ale załóżmy, że wiem.
Na Twitchu jest taka, no. A to nie, to ja mam tylko...
Aha, no dalej nie wiem, ale okej.
A, ta, ta ci chodzi, tak, no to jest to.
Oczko, jak to?
<laughs>
O, widzowie, jedenastego kwietnia, czyli tomorrow, są blaski od osiemnastej do dwudziestej drugiej. Szykujcie, jedziemy prosto. A dzień wcześniej, czyli dzisiaj, od osiemnastej do dwudziestej drugiej wędkarstwo, te rybaki.
Rybaki.
No, o cztery godziny, od osiemnastej do dwudziestej drugiej.
To jest taki event, że takie szkatki dropią.
No, puzzle Tetris, nie?
Tego jest spoko drop.
<gasps> Od dwunastego kwietnia przez dwanaście godzin sto procent więcej do P D, ty.
Oho.
Przez dwanaście godzin macie sto procent więcej do P D.
To dwanaście godzin mapy.
Nie, przez dwanaście. dwunastego kwietnia, od dwunastej do północy. Dwie pomidorówki zostały, widzowie. Ale bez kitu nie zdążymy dzisiaj setów zrobić. No niestety, starałem się. Zobaczcie, że dzisiaj biolog cały dzień, ale ja po prostu wiem, że lepiej jest to zrobić i mieć po prostu spokój, nie? Trudno, widzowie, no. Nie ma kontentu zbytnio, ale co na to poradzę, nie? I najwyżej jutro będzie happy, to ninją wyjdę, będziemy robić alchemię, a szaman będzie seks pił, nie? Na pełnej ch**. Ale zobaczycie, że mam rację, nie? Tym, tym co robię właśnie, o tak powiem. Dużo Polaków przychodzi, rezygnuje z gry, psycha siada, to się wymieniają, wiesz, bo tam grają. Chodzi o to, patrz sytuację, masz postać sześć siedem lat, jest warta dziesięć tysięcy, nie jesteś w stanie ją spieniężyć, no to grasz dalej, bo już jest to syndrom jakimś, nie? Ciężko porzucić tą postać. Wiesz, idą na turka, a potem mówią, a wracam, nie? O to mi chodzi. Rozumiesz?
Tak.
No. I mówię, no dzięki temu, że wymieniam e, wony na Polandzie, no oszczędzam na item shopie jednak, nie?
A co z tymi happy hours i tym drugim?
No nie ma zapowiedzi, albo będzie happy, albo aukcja, jedno z, dwu, z, dwu, z dwóch. Gramy w koło, uwaga. Widzowie, robimy koło, no. Już odpalam Wella, o, nie odpaliłem się i się. Albo kryształ mi się skończył. Uwaga, happy aukcja. Uwaga, ja ci powiem, co będzie. Jutro, dzisiaj będzie aukcja błyskawiczna dzisiaj będzie. No.
Nawet lepiej.